Hej wszystkim, dzisiaj na moim kanale będzie Zniszcz to pudło. Będziemy robić z każdej książki po 3-4 zadanka, a na sam koniec będzie mała degradacja, czyli podsumowanie. Ja sobie już przygotowałam pomarańczowy mazak, granatowy mazak, długopis i piórnik, który tutaj leży, ale nie chce mi się go podnosić. Dobra, to więc tak, zaczynamy od Zniszcz ten dziennik. Wyciągam Zniszcz ten dziennik. Jest taki pozawijany, ponieważ mam tą wstążkę. Dobra. <clears throat> To więc robię losowanie myśli. O! Miejsce na negatywne komentarze. PS. Co podpowiada Ci Twój krytyczny głos wewnętrzny? Fu, pytanie normalnie nie z tej ziemi. Dobra, mam już pomysł na pierwszy komentarz. Fuj, jakie brzydkie okulary słone. O, fuj. Jakie brzydkie okulary. Wykrzyknik. Ohyda. Albo ohydne są te twoje zeszyty. Co ci strzeliło do głowy, małpo? Znak zapytania i wykrzyknik postawię. Dobra, to teraz otaczam to w pomarańczowym chmurki. Trzy komentarze, a reszta w następnym odcinku by było. Fuj, jakie okropne, brzydkie okulary. Co ci strzeliło do głowy, małpo? Ohydne są te twoje zeszyty. Dobra, to dwa zadania będę robiła. Losuję nad głową myśli. A, to już zrobiłam. To teraz przed kamerką coś wylosuję. Ja nie podgląduję, ja patrzę tam. O. Zrobiłam. Tak.
Weź tę stronę z sobą pod prysznic. Zaraz wracam. Witam Was, już jest dzisiaj nowy dzień i się kąpałam wczoraj z dziennikiem. Było dosyć mokro, dziennik zmókł, trochę się psuł, ale w sumie piszę zniszcz ten dziennik. Więc tak, ja troszeczkę tą stronę ozdobiłam takim czymś, deszczyk napisałam i tutaj taki szlaczek zrobiłam z moim podpisem, tutaj nic, tak. To więc tak, to już kończymy zniszcz ten dziennik. A teraz przechodzimy do książki pod tytułem, czyli To nie książka. Do góry nogami. To nie książka, to nie książka, param pam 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 pam, hej! Dobra, losuję jakieś zadanie. No, losujemy, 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 pim, pim, pim. To jest rzeźba. Używając tej strony stwórz trójwymiarowy eksponat. O Boże. Możesz pokolorować lub zmienić tę stronę jak chcesz. Stwórz tabliczkę dla swojej rzeźby. <laughs> Zorganizuj jej wystawę. Ale to tak, ja wezmę sobie długopis. Nie wiem, czy znacie takie coś, jak taki długopis. Trochę utknęło. Gdzie to było? Tu. Nie wiem, nie da się to odkręcić. Dobra, mniejsza z tym. Tą szpicą z długopisu będę wyrzynała serduszko, taką rzeźbę. Nie mam, naprawdę nie mam innego pomysłu, ponieważ ciężko by było wymyślić. Ale serce jest największy dar, jaki byście otrzymali. Nie, największym darem są dzieci, ale może być. Dobra, to ja wyrzynam dalej. Może to trochę na drugą stronę przejść, ale nie szkodzi. Nic się nie stanie. Oj, przeszło na 1, 2, 3 strony. Dobra, wyrzeźbiłam, ale teraz to muszę wyrżnąć. Tego teraz tak, kamerka na dół. Popatrzcie. I wyrzynamy. Oj, tutaj coś nie halo jest. Ale żnie. Dalej żnie. I serduszko wyżnięte. Tutaj to serce przykleję. Zaraz wracam. Zdecydowałam, że tego teraz nie będę przyklejać, dopiero potem, dlatego teraz losuję kolejne zadanie przed kamerką. Nie podgląduję, patrzę tam. Ups. Kamerka.
Kropeczki tu są. To jest zadanie grupowe. Zbierz grupę osób, zorganizuj konkurs, kto potrafi najdłużej utrzymać w pozycji stojącej nie książkę na wybranej części ciała z włącznikiem głowy. Tego się nie da zrobić. Ja pomyślałam, że ja tego nie zrobię, ponieważ to bym musiała kilka osób, a ich tutaj raczej ze mną nie ma. Przepraszam, że mi kamera tak szwankuje, tak o, bo nie da się inaczej. Pomyślałam, że zrobię stronę 113 i 114. To jest wywiad. To więc zaczynamy. Sobie nogę na nogę założę, tak się wyluzuję. Dobra, posłuchajcie. Jakie jest twoje pełne imię i nazwisko? Ja tylko podam imię. Wiktoria. Jakie jest twoje ulubione danie? Spaghetti. Opisz smak swojego ulubionego jedzenia, nie porównując go do innych potraw. Sos pomidorowy, mięso i makaron nudle. Co najbardziej lubisz robić? Czytać i uprawiać gimnastykę sportową. Kogo najbardziej lubisz? Najbardziej lubię Sandrę Schmidt i Paulinę Grochocką. Co najbardziej lubisz robić, gdy byłeś naprawdę mały? Ja najbardziej lubiłam robić takie rzeczy, że ściągałam mamie obrus i że bałaganiłam na parapecie. Nawet do teraz jest trochę. Pokażę wam potem parapet. Opisz swój ulubiony strój. No dobrze, ładna bluzka, dżinsy, skarpetki pasujące do stroju, kucyk, taki mam teraz. Albo warkocz. Zegarek. I co jeszcze? No, jakaś bransoletka. Co będziesz robić za 5 lat? Za 5 lat będę miała 16 lat. Będę chodzić do szkoły, się uczyć pilnie przez całe ranki ze swej wiktoryjskiej pięknej czytanki. Dobra, to taki jest mój wywiad. A więc tak zamykam książeczkę tą i otwieram bałagan. Ale zanim to zrobię, to jest mój parapet. Trochę brudny tam, nie? Dobra, to teraz bałagan, książka pod tytułem Bałagan. Tak, to był mój paznokieć. Dobra, to więc tak, mam jakąś karteczkę. Co to by było? Mogłoby być odciski palców. To nie, bo to by było za dużo ciapkania się. To tak.
Pamiętam, jak myśmy razem to robili. Szkoda, nie zrobiłam tego. Dobra, to więc szukam, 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 szukam przed ekran. Nie patrzę oczywiście. Dobra, to sobie otwarłam. Podświadomy bałagan. Rozłóż różne przybory, ołówek, farby itp. Pisz albo rysuj bez cenzury. Wykonaj ruch, używając wyłącznie swojej intuicji. Zadbaj o temat, atmosferyczne pisanie lub rysowanie, wykorzystywanie rzeczy surewstów. Nie ma nic takiego, co naprawdę musimy robić, co nie byłoby niebezpieczne. Your Dobra, to ja biorę długopis, bo niestety ołówka tutaj nie posiadam w przybliżu. To mam pisać. No to więc tak. Napiszę może... Kurde, przepraszam was bardzo. Napiszę tak. Wiktoria. Napiszę misia. Napiszę kraja. Napiszę mój numer telefonu, którego wam nie mogę podać. Co ja piszę? 3. Nie. O, może tak. O, taki czubek i 3. Tutaj mój numer telefonu. Dobra. To tak, tutaj mogę jeszcze napisać moją ulicę, nie. Dobra. To więc tak. Tak wygląda moja strona. Numer telefonu zakrywam. Dobra. To drugie zadanie też przed kamerką, bo mi się tak wygodnie losuje. Za oknem okropny deszcz. O! Psychologiczny bałagan. Usiądź wygodnie, zrób listę wszystkich swoich aktualnych problemów. A więc tak, mój problem pierwszy. Brzydka pogoda. Co jeszcze jest moim hałasem? Brudny pokój. 2. Nieposprzątany.
Pokój. 3. Brak pomysłów na filmik. 4. Bałagan na biurku. To więc tak, to były moje dzisiejsze problemy. Czy napiszę tutaj naszą datę? Czyli 12.01.16 roku. To zrobiłam dwa zadania. Po dwa zadania z każdej książeczki. Bardzo mnie ucieszyło to, że się wyrobiłam w czasie. Zapraszam Was do oglądania mojego kolejnego odcinku. No a teraz pa!